Po czym poznasz osobę, która jest głęboko współzależna i zrujnuje tobie na dłuższą metę twoje życie. I proszę Państwa, jedna uwaga. Tak naprawdę my nie mamy wpływu na to, kto puka do naszych drzwi, ale mamy sto procent mocy oraz naszej własnej odpowiedzialności, żeby skwalifikować, kogo do naszego życia wpuszczamy i na jakich zasadach, aby nasze relacje były równoważne. No też numer jeden. Jak poznać tą osobę, która nam wprowadzi chaos, piekło oraz ciężar? Chce za kogoś, dla kogoś i od kogoś w dobrej wierze. Wziąłeś czapkę, odrobiłeś lekcję. Mówię tutaj o odpowiedzialności za dorosłe osoby. Numer dwa. Osoba, która nalega, żebyście się Państwo leczyli zamiast opuścić toksyczną relację. Numer trzy. Jest uwikłana w pomoc i uważa się za dobrego człowieka. O, ja tak lubię pomagać. Jeżeli to słyszycie, powinno się Wam zapalić mnóstwo czerwonych lampek, bo osoba, która tak kompulsywnie pomaga i chce być potrzebna, uczestniczy aktywnie w trójkącie dramatycznym, do którego zostaniecie Państwo prędzej czy później wciągnięci. I cały pic polega na tym, że na początku dostajecie mnóstwo energii, mnóstwo uwagi, mnóstwo komplementów, pięknych słów i z czasem, tak, ta piękność zaczyna Wam być wydzielana i uzależniacie się jedynie od tego, co było na początku. I tym okresem, kiedy my chcemy się nowym ludziom w naszym życiu przyglądać z dużym dystansem, jest to dziewięćdziesiąt dni, bo bardzo ciężko, zwłaszcza osobom o rysie narcystycznym, e, udawać dłużej niż te dziewięćdziesiąt dni. Potem ta maska opada i kiedy ta osoba, tak, nie otrzymuje swoich narcystycznych zasobów, no to zaczyna się, tak, degradacja was i to guilt tripowanie, czyli wzbudzanie was poczucia winy oraz wstydu. Proszę Państwa, proszę wziąć ten naukowy fakt bardzo mocno do serca, że pewne osoby, tak, nigdy w życiu się nie zmienią i to są osoby, które kierują się instynktem seksualnym oraz instynktem społecznym i nie rozumieją, czym jest zintegrowana świadomość i niczego od nich w zamian w równowadze nie otrzymacie, bo mamy zupełnie inne poziomy empirycznej świadomości, gdzie może zaistnieć ta właściwa, zdrowa, energetyczna wymiana bez względu na to, jaki jest kaliber tej relacji. Zawsze można dzisiaj powiedzieć dość, ja chcę zmienić swoje życie na prawidłowe, chcę się nim cieszyć, tak, i bawić bez ludzi, którzy na mnie będą żerować. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy, bo żadna książka, żaden warsztat Wam nie pomoże bardziej niż rozmowa oraz zrozumienie, z jakiego punktu dzisiaj ja zaczynam. Nie ma tej gorzej bądź lepiej, bo każdy z nas jest inny, jest jedynie dzisiaj, bo jeżeli ja poczekuję, jeżeli ja potrzebuję się przemęczyć i jeszcze poczekać, to znaczy, że tkwię w tym współuzależnieniu po pachy albo już zaczynam w tym tonąć, kiedy tracę dostęp do funkcji poznawczych. Link do sesji wsparcia jest w moim profilu.